Jeszcze ja, kochani, <clears throat> przepraszam, odrobinę zabawy. Mieliście przebrać się za nauczycieli, pamiętacie? Zrealizujemy dzisiaj konkurs na najlepsze przebranie za nauczyciela. Poproszę tych wszystkich, którzy przebrali się po jednej osobie z klasy, bo tylko tyle mamy nagród, o wystąpienie tutaj na środeczek. I już słyszę śmiech, czyli jest ok. Dobrze, jest przebranie. Kto jeszcze dołączy? Kto jeszcze? Proszę bardzo. Poszedł się przebrać ktoś. Ile mu zajmie? Nie wiadomo. Kilka chwil. Dobrze. 2, 4, 6. A co dalej? Miało być 12 osób. Halo. Odważni. Kto jeszcze jest przebrany? Kto się za mnie przebrał? Jak się nikt nie odważył? Wystarczyło się przefarbować trochę. Jesteś? Dobra. Stajesz ładnie. To co, koniec? Jeszcze chwileńkę. Tutaj uśmiechy do kamery. Okulary. Nie rozumiem tej zmiany, ale może być. Po jednej, a co? Dominik chce? No to proszę, Dominik. Zobaczymy. Będziemy teraz zgadywać, za kogo są przebrani. Czy jest ten, kto miał przyjść? No to zacznijmy może, tak? Od najmniej, naszej akrobatki. Czy wiecie, za kogo się przebrała? Głośno! Nie poznaję. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja trochę słabo słyszę, bo jest hałas. Jak masz na imię?
Marysia.
Marysiu, powiedz, za kogo się przebrałaś, zobaczymy, czy zgadliśmy.
Za panią od WF-u.
Ale którą panią?
Za panią Monikę.
Brawo, pani Monika! Pani Monika! <laughs> Malutka pani Monika. Dobra, proszę ciebie. Jak masz na imię?
Kuba.
Kuba. Zgadujemy, za kogo się Kuba przebrał.
Odgadli?
Przybrałem się za Mateusza Wilka.
Za pana Mateusza Wilka. Dzięki. I następna. Jak masz na imię?
Nadia.
Za kogo się przebrała Nadia? Zgadli? Za kogo przebrałaś się?
Za panią Karolinę od niemieckiego. Od niemieckiego. Panią...
Za panią Karolinę Sobańską. Brawo! Od razu poznałam. I nas... Jak masz na imię?
Dominika.
Dominika, za kogo się przebrała? To teraz powiedz głośno, za kogo się przebrałaś?
Za panią Anię Malinowską.
Pani Aniu, poznała pani siebie? Proszę bardzo, jakiś dżentelmen. Jak masz na imię?
Franek.
Za kogo się przebrałeś? Powiesz głośno?
Pan Krzysztof Kijek.
Pan Krzysztof Kijek. Dziękujemy. Jak masz na imię?
Zosia.
Za kogo się przebrała? Zgadli?
Za panią Guzę.
Za panią Asię Guzę. Brawo. Jak masz na imię?
Maja.
No i za kogo się Maja przebrała? Głośno! Nie wiadomo. Powiesz?
Za panią Karolinę Kufel.
Za panią Karolinę Kufel. Gdzie jest pani Karolina? Zniknęła mi gdzieś. Jak masz na imię?
Mikołaj.
Czyli ten dziadek z przedstawienia. Okej. Głośno powiedz, za kogo się przebrałeś?
Za pana Marka Żemojtela.
Brawo.
Maja.
Maja, za kogo się przebrała? Wiadomo, tak?
Karolina Sobańska.
Pani Karolina Sobańska. Brawo. No i mamy kogo?
Dominik.
Proszę, Dominik.
Głośno.
Marek Żemojtel.
Pan Marek Żemojtel. Jak masz na imię, dziewczynko?
Bruno.
Bruno, dziewczynka. Za kogo się Bruno przebrał? No i zobaczymy. Proszę, głośno powiedz.
Za panią Emilię Miśkiewicz.
Brawo. Jest z warkoczem dziewczyna. Jak masz na imię?
Amelia.
Amelka, za kogo się przebrała? Tak głośno krzyczycie, że nie słyszę. Powiedz głośno, za kogo się przebrałaś.
Za panią Edytę Felenczak.
Czy już wszystkie osoby, co miały przyjść, przyszły? Poproszę komisję szanowną. Gdzie jest komisja? Komisja wybierze teraz i ogłosi, kto najlepiej się przebrał, najtrafniej dobrał rekwizyty, najbardziej się upodobnił do swojego nauczyciela.